Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, moi drodzy, widzimy się w Heroesach? Widzimy się w Heroesach, proste. Mam nadzieję, że mi nie zabiją Wokiala w tej turze przynajmniej, bo musiałem czytać save i lecimy. Wow, przeżył, zajebiście, czyli Czubert go nie dojechał jednak w tej turze. Czy jak on tam się zwał? O Boże, po co ja was gonię? No, w sumie tak dostanę więcej w gruncie rzeczy, więc to nawet dobry deal. W gruncie rzeczy to ja bym chciał, żebyś o tu pojechała. Bo tam są fajne artefakciki. Dobra, pozbierajmy, co tutaj się znajduje. Mamy w miarę sprawnego, szybkiego tego bohaterka, więc czemu by nie? To tam były jakieś szkieletorki. Czy tam te mnóstwo ożywieńców byś pogonił? To jest pytanie za sto punktów. No chyba tak, no. Zróbmy coś takiego i jedynki. Go tutaj. No, Spyglass. To nie jest tak, że ten artefakt miał przechodzić? Tak mi się wydaje, że ten artefakt to miał przechodzić, nie? Chyba. Według zamysłu. Sporo tu surowców jest. Aż żal nie zebrać, nie? Możemy sobie tak rozbomblować tą ekonomię naszą, że aż miło. Dobra. Iwor, jesteś tu. Tu jest rtęć. A i tu są jeszcze surowce. Zbierzemy sobie te strażnice i te inne głupotki. Yy. To ja bym zrekrutował woja. Lepszy łucznika. Zamienił coś, żebyś mógł tego użyć. Yy, no. Pozbyłbym się ciebie. Dałbym ci pikinierków. A i konnicę mogę. No to dawaj. Nie mam jej za dużo, ale no to jest jakaś tam siła już, nie? Coś tam czyścić możesz, nie? Zastanawiam się, czy tę armię już bym pogonił na przykład yy, tego. Czy byłbym w stanie już ją pogonić yy, na przykład tego Czuberta stąd, nie? W sumie ze smokami? Nawet miałoby sens jakiś. Dobra, i tu jest kolejne jakieś przejście. Pytanie, ile oni mają... Jeżeli te podziemia są ze sobą połączone, to pytanie, ile on ma bohaterów już w podziemiach i tam gdzieś mogą wyskakiwać w jakichś z dupy miejscach. Zrób coś takiego. Te duszki, śmierdziuszki masz. No też tu wyskakuj, no w sumie co to będziesz robił, nie? Ciekawego. Nic specjalnego już tu nie zrobisz. Dawaj. Ekspiczek. I dawaj tam. Aszlinek, pójdź w tę stronę. Będziemy mieli zawsze przegląd już wtedy mapki. Okej, jest Middenheim. Wygląda na jeden z jego zamków. Ma cytkę tam. W sumie to zrobimy inaczej. Bo tu w większości chodzę po ziemi tej, więc te szkielety mi się nie przydadzą. A przydacie mi się wy. To jest zawsze boost do ruchu, bo mam wtedy nie... Mam, chyba nie mam za dużo kar naturalnych, ale... Zapiszę sobie grę, zobaczymy, co za skill wejdzie. Eee.
Dawaj tu. No dobra, zdecydujemy zaraz. Z archaniołami już powinniśmy ich pogonić, nie? W sumie... W sumie... To tak. Z archaniołami powinienem ich pogonić, więc na tym się może skupmy. Skoro jestem w stanie mieć archanioły, to czemu by nie? Bądźmy upierdliwcami i tyle. Pozbierajmy surowce. Ciekawe, czy tam też mają jakieś wyjścia intrygujące. Ty już masz to zbadane. Aha, czyli też są tylko zjazdy w dół. To pójdź w tę stronę. To jest, czekajcie. Jeżeli tu był jedno, tu był drugi, to ten, to jest ten. Dobra. I w takim razie te tunele pewnie w dół... Szkoda, że nie mam czaru żadnego. Zastanawiam się, czy mógłbym zobaczyć, w którą stronę to się może kierować wszystko. Okej, nie ma szkieletów. Septiena w takim razie wyczyścisz to. A tu ulepszajmy wojo, nie? Arena walk super. I ulepszmy wojo tu. Na przykład tak. Rzeczywiście wtedy będę w stanie operować na przykład na dwóch armiach, nie? A to już jest jakaś tam dla mnie przewaga, nie? Mniejsza czy większa, ale zawsze. Mhm. W okej, ale moglibyśmy też dobomblować wojskiem. Nie, czy chce mi się te dwa zamki rozbudowywać. Okej, łazisz tu, widzę cię. No to zawsze mi zwiększy rekrutację przed końcem tygodnia, mnicha na przykład. Siódmy poziom, nekromancja ulepszona, super. Zajeść tych zombie. Zajebiście. Wylewelujmy ją. Jest dużo expów tutaj. O, logistyka. Ziemia. Fajne artefakty. Jak ta bohaterka wyjedzie z armią, to coś tam może nawet mieć, nie? Eee, odwiedzone, odwiedzone. To wieziesz wojsko. Zrzuć całą armię. Tak zrzuć, tak zrzuć. Eee, też będziesz zbieraczem, trudno. Eee, dawaj tu. Okej, tu coś jest. Ciekawe. Tu też jest wyjazd do góry, zaraz. To pojedźmy tyle, żeby zbadać. Żebym miał przegląd. Logistyka. O, kusznicy. Dobra, super. I teraz Tamika tu. O, fort na wzgórzu, fajnie. Weź sobie tego łucznika, co ci szkodzi. Zaczekasz tutaj turę już. Ty jedziesz ulepszyć Archanioła. I zrobimy tak, że zostawię ci tylko anioła. Ulepszymy już Archanioła i będziesz miał ładny ruch. I myślę, że z ulepszoną armią pognam tu. Może przekażę armię Wokialowi, nie wiem jeszcze. Zastanawiam się nad tym cały czas. Ulepsz was.
Jakiś tam slow jest. Czerwoniak jest tutaj. Dobra, zajebiście, mamy cię. To jest ten czubert cały. Super. Konie świeże. Co ulepszamy? Gryfa? Gryfa. Gryf jest zajebisty ulepszony. Boom. I patrzcie na tą armię. Dawaj tędy, kumplu. Jedziesz tam na tamtego. Eee, no se weź tych kuszników, co ci szkodzi. O, i surowce. Zajebiście. Dobra, i tu zejście do podziemi. No to już wszystko wiemy, mniej więcej. Huh. A, i tu jest wyjście. To, dobra, to zbierzmy tu wszystko. Tancik, zahacz o to i zahacz o to. Dawaj tam. Widominkę ekspujemy tu. Dobra. Zajebiście. Patrzcie na jej staty. Czy ktoś zamawiał wpierdol? Ten tu jedzie. Trochę cykam się, więc zajadę se tu. I zapiszę grę. Najwyżej nim ucieknę, już, to już jest ten czas. Szkoda, bo jest lepszym bohaterem niż Ingham, więc chciałbym bardziej jego używać niż Inghama, bo Ingham... Najlepiej to bym w ogóle zamienił im wojsko, to tak co do zasady. Najlepiej by to zadziałało. E, I tu. E, mauzoleum. Przyjedziemy, odbierzemy, ulepszymy armię i będzie. Dobra. Boom. To tak, Ingham. Słapnij armię. Ingham jedziesz... A, już te kopalnie na przykład. A ja wokialem cisnę tu. Mamy naprawdę niezłą armię. Mamy pią- piątkę archaniołów, więc w gruncie rzeczy czego od życia chcieć więcej. E, tancik. Tancik nie, miałeś tu jechać gdzieś, nie? Dawaj tutaj. Zajebiście. Ale to jest surowców w podziemiach. No, to zraszowanie wroga to była najlepsza decyzja, jaką podjąłem. Pff. Stanowczo. Jeszcze komputer jest taki pasywny na tej mapie. Naprawdę. No, będzie szybki scenariusz. No i następna kampania pewnie będzie zaraz, nie? E, pom, pom, pom. Możliwe, że w tym odcinku nawet skończymy, tak teraz o tym myślę. E, nie wiem, to ulepszaj docelowo, nie? Tane. Horda mnóstwo. Dobra, ma podstawy, nie? Ale zapiszmy grę. Chodzi o to, żeby nie wytracić dużo, nie? Dobra, to była prosta bitwa, teraz trudniejsza. Jednego archanioła mi kazał stracić.
Masz manę, tak? Hejścik. Slowek. Ty masz od wszystkich, będziesz dostawał... A kto ma przyjąć, tak powiem, gros uderzenia? To jest pytanie ze sto punktów. To jeszcze nie zdecydowałem. Ty możesz przyjąć pierwsze uderzenie. Następnie ty możesz uderzyć. Dobra, trochę mi kapłanów zdjęli. Ty nie uderzaj. Teraz ty. Teraz ty. Zajebiście. Podlecisz. Ile tu masz? dwudziestu sześciu. Podlatuj. Ty zrobisz coś takiego, że wskrzesisz tego. A następnie wlecisz tak. Po strzelcu. Ehm, trochę głupi to był ruch. Teraz jak o tym myślę. No to był głupi ruch. Wait. Ty wlatuj tam. Może mi spaść ten archanioł. Czy to pomoże? Czy ja go zmniejszę do trzech? Raz, dwa, trzy i tak masz dojście do mnie. No. Nic lepszego nie wymyślę. Ta. Zamknęli mi bramę teraz, to też jest minus. Nie ubiłem ich w bramie. Znaczy, zupełnie szczerze. Dawaj tak. On ma powstrzymywanie szarży pikinier, więc z nim nie robię tego ataku. Kurwa, głupio stanąłem. Teraz nie mogę archaniołem wlecieć. Bo dostanę obrażenia. Ile mam? Nie, dobra, nie zginę. Dobra. Potraciliśmy inne rzeczy, ale zdarzyliśmy mu tego. Chyba jednego z lepszych bohaterów jego, mam wrażenie. Ja mogę tu portal fały zrobić super. Yy, ale to mnie nie aż tak jara. Ja sobie zrobię w ten sposób. Jeśli już mam coś zrobić, to zrobię tak. Ulepszę sobie krzyż krzyżowca. Teraz ty. Mm. Ulepsz śmieciarzy. Ile zrobisz? No coś tam zrobiłeś śmiecia. Oj, was nie ulepszyłem. No dobra, tak się składa, że mam z dwieście kamienia i wszystkiego, więc powinno starczyć mi.
Jeszcze starczy mi na ulepszenie chyba. Dobra. To nawet ze śmieciarzami mogę to zrobić. I z ulepszonym liszem też bym mógł to zrobić. Eee, dobra, będę zwolniony przez to, ale trudno. Eee, pam, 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 dawaj tutaj. To jest ładna nekropolijna armia. Eee, tancik. Paru czempionów, no to pogonisz to najwyżej. Eee, tancik, tancik, dawaj tu. Isra. Zbieraj siano. Dobra, wydaje się, że wróg nie ma za dużo zębów już. No bym mógł w gruncie rzeczy pewnie raszować ten jego zamek. Dobra, to jest to pewnie wyjście tu. Dobra, ty, ty, ty stąd... Ty, tu jest kopalnia złota? No to zabierzmy ją mu. Weź to, weź to. Spadaj tu. Ingham. Ty masz tylko teraz te. Smokasy. To dawaj tu. Ja myślę, że zrobię tak, że Widomino już pognam w tę stronę, w stronę zamku. Ewentualnie Wokialem te... Nie, Wokialem capnę tego bohatera mu jeszcze, bo on tutaj gdzieś się uchował bohaterem. Tyryś. No, coś tu będzie miał. Tutaj niestety nie mam armii, ale no trudno. Oddajmy turę i zobaczymy, co dalej. Wylazł czymś. Będziemy straszył pewnie. Eee, ulepsz to. Dobra, zajebiście. Go. Puścimy tu zbieraka jakiegoś jednego zaraz. Chyba już nie mogę robić, nie? Teraz. Bohatera jak to jest? Ośmiu mam, no mam max. To musimy kogoś schować z zamku, zaraz zobaczymy. Dobra. Czy ty mi się do czegoś jeszcze przydasz? Zanim ty dojdziesz, to mi nie kupa czasu. A ja bym wolał tu bohatera zrobić i zabrać kopalnię, więc... O... Zresztą prędkość to jest ta sama, więc... Bez różnicy, tak, tak, tak na dobrą sprawę. Patrzyłem, czy, czy któryś jest szybszy, ale to, tak jak mówię, no to, to mi niewiele zmienia akurat. Bądźmy upierdliwcami. Musisz mnie zaatakować, to w środku. Dobra, super. A, to Isra, chodź tu. A co tam jest na górę? To jest jeszcze jeden przejazd. Ciekawe. E, tancik. Zabierz kopalnię. Zajebiście. Dawaj, zejdziesz pod ziemię. Septienka. Imo. Raszuj. Nie ma co czekać. On nie ma aż takiej dobrej armii. Wydaje mi się, że ten drugi bohater jego był lepszy, więc... Taż, czymś wylazł. Eee... Dawaj tędy, dawaj tędy, dawaj po drodze. Dobra. Super. Tant. Go pod ziemia. I ty pojedziesz tam. Isra. Dawaj tu do góry. Tam zamek jeszcze jakiś mają. Ciężko powiedzieć. Okej, tu jest jakieś takie skośne przejście. No, a ten mnie olał. Ten miał tylko więcej many, co? Albo jakiś dobry czar.
Pewnie byłbym w stanie mu to zabrać. Eee, dawaj do niej. No, zajebiście. Zamienicie się czarami. Ty mi dasz... Nie, no może tego ducha mi zostaw. Albo nie. Weź smoki. Zajebiście. No tam zbieraj. Wo. A, mogę go jeszcze odciążyć, teraz o tym pomyślałem. Jak już tu byłem. Zajebiście. Aha. Na razie tak. Tu. Zrób to. No i tutaj to nie wiem, co mogę robić już to. Dobra, oddajmy turę. Ten wylazł. Siemanko. Tu żeś przylazła. Wiedziałem, że tak możesz. Będzie mi zaraz w moim zamku. A. No dobra. Dobra, szósty dzień. Być może mi zajmie tam ten zamek ta Tyryśka, ale to... Powiem... O, biały strażnik, to mam takiego, no. Bardziej bym powiedział, że minor inconvenience niż jakieś realne zagrożenie dla mnie. Tym, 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 ty, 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 ty. Ty spadasz? Słusznie. Ty nie spadasz, to niesłusznie. Wokial. Dawaj tu. No jeżeli go odbijesz i tyle. Siódmy dzień. Szkoda, że mam te anioły, no. Nie chcę mu robić aniołów, bo on będzie je miał w przyszłym tygodniu. Zrobiłbym coś takiego i po prostu byłbym upierdliwcem. Yy, I już. Ham zajedziesz po wojsko najwyżej. Dobra. No, coś wymyślimy. Coś tam złego może stać. E, Ashlyn. Aha, i to jest przejazd tu. Dobra, już wiem. Ciekawe, co jest tu. Wow! Fajne artefakty. No to jest wyjście pewnie tu w tych podziemiach. Dobra, ty się tutaj spadasz. Okej. No, zajmujesz mi kopalnię, nieźle. Dobra. Hobgoblin, populacja się dubluje. No może mi w tych podziemiach przeszkadzać, tak teraz o tym pomyślałem. No dobra, ale to też nie jest dużo. Szkoda, że tam zrekrutują wojska i to ulepszone. No, teraz o tym myślę. Dobra, ale przynajmniej go mamy, nie? To jest najważniejsze.
Pewnie tak, jakiś hobgoblin mi zaraz zablokuje tunel czy coś. Się zesram na rzadko. Dobra, spadaj tu. Co ty możesz zrobić w życiu jeszcze istotnego? Wizja. Nieźle. Nieźle, nieźle. Dobra, tutaj jest koniec mojej podróży. Myślę, że zdecyduję się na zajęcie zamków. Dobra, on będzie zwiewał mi. O, wylazłeś do mnie. O, ty odważnisiu. Gdybym był bardzo uparty, to bym to... O! No, ulepszył się, no co mógł zrobić. Zamek jest mój. Nawet widzę, że to wszystkiego nie zrekrutował. Głupek. Um. Dobra, gnaj tam. Ingham, dawaj tutaj. To może mi się przydać nawet ta wiedza. Będę wtedy wiedział, gdzie on będzie do mnie chciał wyjść, nie? Tu już myślę, że przejdę. Isra. Ty nic i ty... Tak, no to to nie jest. Super, konie i bus do ruchu. Dawaj za nim. Ty masz chyba logistykę, nie? Więc powinien był się tego pozbyć. Ja ty też masz cztery, dobra, to bez znaczenia. Chyba go capnę. Oddajmy turę. Tak, to jest głupek, dobra. Wygląda na to, że kończymy kampanię. Zagrajmy tę bitwę, co? Zagrajmy. Wygląda na to, że to może być ostatnia bitwa, więc może warto. Może warto. sześćdziesiąt obrażeń na wszystkich. Ło, ho, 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 ho. Dobrze. Wait. No niech to pies. Strzelaj tu. Dobra, weź uderz w niego. Wiem, że bardzo chcesz. O, przeżył to. Myślałem, że mam trochę lepsze te staty. Super. Dziękuję. Tata, dodam kampanię za nami w takim razie. Prosta ta misja. Wystarczyło raszować, nie? Wystarczyło raszować i było easy. O, jest caps lock wciśnięty. Yy, Ignacy, go. Coś tam mamy. No i co? Zostaje nam pieśń dla ojca. I to jest potem chyba ukryta kampania, ale tym, moi drodzy, zajmiemy się już w kolejnym odcinku, więc ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, były Heroesy trzecie. Widzimy się jutro. Cześć.